Siema! Dziś zabieram Was w podróż po 10 najpiękniejszych miejscach na kemping w Europie, od Alp po Mazury. Zapomnijcie o miejskim zgiełku, pakujcie namiot i ruszajcie ze mną po przygodę, gdzie luksusem jest kawa z widokiem na góry i cisza, której nie kupisz za żadne pieniądze. Gotowi? Zaczynamy naszą mapę kempingowych skarbów. Startujemy w Szwajcarii, w dolinie Lauterbrunnen, w miejscu, które wygląda jak Rivendell z Władcy Pierścieni. Camping Jungfrau to czystość, porządek i komfort na najwyższym poziomie. Zapomnijcie o stereotypach. Z namiotu wychodzisz prosto na szlak, a wieczorem zasypiasz przy szumie wodospadów. Rano budzi cię widok na majestatyczny Jungfrau. To idealna baza na trekkingi i totalny reset w sercu Alp. Rezerwujcie z wyprzedzeniem, to miejsce jest rozchwytywane. Lauterbrunnen to alpejska magia, do której chce się wracać. Przenosimy się na hiszpańskie wyspy Cíes. Playa de Rodas to rajska plaża, którą trzeba zdobyć z pozwoleniem i promem. Zero hoteli, zero samochodów i tylko jeden kemping, restauracja i ty z naturą. Biały piasek, turkusowa woda i limitowana liczba gości gwarantują spokój. Nocą zostaje tu garstka osób, a niebo rozświetla droga mleczna. To miejsce na prawdziwy detoks i bliskość z naturą. Planowanie z wyprzedzeniem to podstawa, a miejsca znikają błyskawicznie. Playa de Rodas to karaibski klimat w sercu Europy. Lecimy na Lofoty w Norwegii. Tu możesz rozbić namiot niemal wszędzie dzięki Allemannsretten. Każda noc to inny widok. Raz plaża, raz górskie jezioro. Lofoty to raj dla aktywnych. Trekking, kajaki, surfing, a zimą zorza polarna. Noc pod tańczącymi światłami zorzy to przeżycie nie do podrobienia. Przyda się aplikacja Norgeskart. Planowanie tras w norweskiej dziczy to podstawa. Lofoty wymagają przygotowania, ale nagroda to kontakt z naturą w najczystszej postaci. To propozycja dla żądnych przygód. Lofoty zmieniają perspektywę na podróżowanie. Teraz przenosimy się do Słowenii. Dolina Soczy to szmaragdowa rzeka, która zachwyca kolorem i energią. Kempingi nad Soczą oferują miejsca w cieniu drzew i bezpośredni dostęp do wody. Rano kąpiel w lodowatej rzece, potem rafting, kajaki, kanioning lub piesze wędrówki. Socza to raj dla aktywnych i miłośników natury, nawet bez sportów ekstremalnych. Widoki i czystość wody robią wrażenie. To miejsce łączy adrenalinę z relaksem. Idealne na aktywny urlop pod namiotem.
Słowenia ma dwa kempingowe hity Bled i Bohinj. Bled to pocztówkowe widoki, wyspa z kościółkiem i komfortowy kemping z pełną infrastrukturą. Bohinj to dzika natura, cisza i prostsze warunki, idealny dla szukających spokoju. Z Bohinja ruszysz na górskie szlaki, popływasz kajakiem lub po prostu odpoczniesz nad wodą. Bled to wygoda, Bohinj przygoda. Wybierz co bliższe twojemu sercu, albo odwiedź oba. Każde z tych jezior to inny wymiar kempingowej przygody. Słowenia zachwyca różnorodnością. Korsyka to wyspa kontrastów, rajskie plaże i surowe góry w jednym miejscu. Camping U Rosumarinu to kameralny kemping w cieniu eukaliptusów, tuż przy morzu. Poranki z widokiem na rezerwat Scandola i śniadanie przy szumie fal bezcenne. To miejsce dla tych, którzy cenią luz i bliskość natury. W okolicy szlaki piesze i legendarny trekking GR20. Korsyka to nie tylko plażowanie, to wyspa dla aktywnych i marzycieli. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Dolomity i Lago di Braies, miejsce, gdzie natura i Instagram spotykają się w jednym kadrze. Szmaragdowa woda, skaliste ściany i drewniane łódki tworzą bajkowy klimat. Wokół jeziora łatwe szlaki, a wyżej prawdziwe górskie wyzwania. Kempingi w okolicy są świetnie zorganizowane, ale w sezonie bywa tłoczno. Najlepiej przyjechać o świcie. Wtedy jezioro jest tylko dla ciebie. Odważni mogą wskoczyć do lodowatej wody o wschodzie słońca. Lago di Braies to Dolomity w pigułce. Schwarzwald w Niemczech to komfort, organizacja i natura w jednym. Kempingi są tu perfekcyjne, czysto, wygodnie, z pełną infrastrukturą. Setki kilometrów szlaków przez lasy, wodospady i malownicze jeziora. Idealne miejsce na rodzinny wyjazd lub pierwszy kemping. Po dniu wędrówek wracasz na wygodne pole namiotowe i relaksujesz się w cywilizowanych warunkach. Schwarzwald udowadnia, że kemping może być wygodny i magiczny. Islandia, Skaftafell, kemping pod największym lodowcem Europy w sercu parku Vatnajökull. To brama do świata lodu, ognia i wody. Monumentalne widoki gwarantowane. Szlaki prowadzą do wodospadu Svartifoss i punktów widokowych na lodowiec. W okolicy laguna Jökulsárlón i diamentowa plaża. Lodowe krajobrazy jak z innej planety. Pogoda bywa kapryśna, solidny namiot i ciepłe ubrania to podstawa. Skaftafell to wyzwanie, ale i niezapomniana lekcja pokory wobec natury. To miejsce zmienia spojrzenie na świat. Islandia zostaje w sercu na zawsze.
Teraz czas na Mazury. Polska kraina tysiąca jezior i dzikiej przygody. Tu poczujesz wolność, lasy, jeziora, biwakowanie na dziko lub na zorganizowanych polach. Znajdź własną zatoczkę, rozbij namiot nad wodą, rozpal ognisko i patrz w gwiazdy. Mazury to detoks od technologii i powrót do prostych przyjemności. Możesz pływać, łowić ryby, wędrować lub po prostu odpoczywać. Odkryj Polskę na nowo. Tu jest magia, której nie znajdziesz nigdzie indziej. Mazury to esencja kempingowej wolności. To już koniec naszej podróży po 10 magicznych miejscach na kemping w Europie. Każde z nich to inny sposób na reset i bliskość z naturą. Masz swoje ulubione kempingowe miejscówki? Podziel się w komentarzu. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę, aby nie ominęły Cię kolejne materiały. Dzięki za oglądanie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Na razie.